Lata 90. Czas, którego Polska nie zapomniała i nie zapomni jeszcze długo. Państwo dopiero powstawało na nowo. Prawo dopiero uczono się egzekwować. A miasta, nawet największe, miały swoje ciche, niepisane zasady. W tym świecie wyrosła grupa pruszkowska, struktura, która działała obok państwa, równolegle, często skuteczniej niż instytucje, które powinny pilnować bezpieczeństwa. Dziś opowiem o tym, jak naprawdę wyglądała Polska pod wpływem tej grupy, jak działały mechanizmy, pieniądze, ludzie, nocne życie i zwykła codzienność, która musiała nauczyć się funkcjonować obok czegoś, o czym się nie mówiło, ale co wszyscy widzieli. A to, co zobaczysz, to nie legenda. To kraj, który istniał naprawdę. Transformacja była jak wielki eksperyment, granice się otworzyły. Rynek wybuchł, pieniądze zaczęły płynąć szerokim strumieniem. Ale nikt nie wiedział, jak je kontrolować. Jedni zakładali firmy, drudzy wykorzystywali ich brak doświadczenia. Polska była jak młody organizm bez odporności, a gdy państwo kuleje, zawsze pojawia się ktoś, kto oferuje pomoc. Tylko że ta pomoc miała swoją cenę. A gdy zobaczysz, jak wyglądała policja, zrozumiesz, dlaczego wielu wybierało właśnie tę pomoc. Wyobraź sobie komisariat, w którym jeden radiowóz obsługiwał trzy dzielnice, gdzie nie było kamer, komputera, systemu danych, gdzie raporty pisano na papierze, a zgłoszenia ginęły, bo ktoś się pomylił lub nie chciał pamiętać. Młodzi policjanci mieli dobre chęci, ale zero narzędzi. Starszym często było wszystko jedno. W takich warunkach zwykły człowiek wiedział, jeśli pojawią się oni, to policja przyjedzie jutro albo wcale. A gdy nie ma policji, zaczyna rządzić strach. Dziś kamera jest w każdym sklepie. Wtedy nie było ich nigdzie. Jeśli coś wydarzyło się na ulicy lub w lokalu, zostawało tylko w pamięci świadków, a świadkowie zwykle szybko zapominali, co widzieli. W takich realiach każdy ruch grupy pruszkowskiej był jak wchodzenie w mgłę. Widziałeś rezultat, nigdy mechanizm, a zwykli ludzie czuli, że są zupełnie sami. To był świat, w którym nikt nie dzwonił na policję, bo po co? Ludzie żyli między dwoma państwami, oficjalnym i tym nieoficjalnym, dużo bardziej skutecznym. Zwykły człowiek wiedział: nie patrz, jeśli widzisz drogie auto bez tablic. Wyjdź z baru, jeśli nagle zrobi się cicho. Nie zadawaj pytań, jeśli ktoś zniknie na jakiś czas. To nie były zasady, to były instynkty przetrwania.
A pierwsze spotkanie z drugą Polską potrafiło zmienić człowieka na całe życie. Przenieśmy się do 1996 roku. Jest sobota, późny wieczór. Mały bar mleczny pod Warszawą. Zwykli ludzie jedzą kolację po pracy, kelnerka zbiera talerze, telewizor cicho brzęczy na ścianie. Nagle cisza. Drzwi się otwierają. Wchodzi trzech mężczyzn, nie mówią nic. Siadają przy stole w rogu. Kelnerka od razu chowa uśmiech. Starszy pan przy oknie odwraca głowę. Dwóch chłopaków wychodzi, nawet nie dopijając piwa. Ta scena trwa może 10 sekund, ale dla wszystkich obecnych to był znak. Weszła inna Polska, ta, o której nikt nie mówił głośno. A ta inna Polska miała swoją strukturę, swoich ludzi i swoje zasady. Grupa pruszkowska nie była chaotyczną bandą. To była piramida, w której każdy wiedział, co ma robić. Byli kierowcy, żołnierze, łącznicy, ludzie od rozmów, obserwatorzy i ci, którzy załatwiali rzeczy. Każdy miał swoją rolę, każdy miał swoją odpowiedzialność, a najważniejsze było jedno – lojalność. Ale żeby mieć lojalnych ludzi, trzeba ich najpierw znaleźć. Siłownie, bazary, dyskoteki, blokowiska z lat 90., gdzie chłopaki po 18 roku życia chcieli pieniędzy, prestiżu, wejścia na skróty. Wystarczał jeden znajomy, jedna podwózka, jedno spotkanie w barze. Młodzi widzieli szybkie auta, drogie ubrania, szacunek, którego nie miała nawet policja. A potem testy. Zawieź kopertę, stań przy wejściu, sprawdź, czy ktoś obserwuje. Powiedz, kto z osiedla gada za dużo. Tak zaczynała się kariera. Ale wejście było łatwe, wyjście już nie. Nowy człowiek zaczynał od najprostszych rzeczy. Wożenia ludzi, obserwacji, podjazdów pod kluby. Nie dostawał broni, nie dostawał wielkich pieniędzy. Najpierw trzeba było udowodnić, że jesteś kto trzeba i że można na tobie polegać. Ale jeśli udowodniłeś, drzwi się otwierały, może aż za szeroko. Bo prawdziwą władzę dawały nie zadania, ale pieniądze. Za każdą nielegalną strukturą stoi legalna fasada. Byli księgowi, którzy wiedzieli, jak ukryć pieniądze. Byli prawnicy, którzy rozumieli, co można podpisać, a czego lepiej nie. Byli przedsiębiorcy, którzy potrzebowali ochrony albo udawali, że jej potrzebują, czasem z przymusu, czasem z wyboru, czasem z chciwości, a gdy legalne miesza się z nielegalnym, powstają pieniądze, o których się nie mówi. To nie był mit, haracze były jednym z głównych źródeł dochodu. Sklep na osiedlu, kilkaset złotych tygodniowo, Bar od kilku do kilkunastu tysięcy miesięcznie. Firmy budowlane, transportowe, pałacowa skala. W zamian oferowano spokój. A spokój był wtedy towarem luksusowym. Ale haracze to tylko początek. Pieniądze płynęły każdego dnia. W kopertach, w torbach, w autach. Żołnierz dostawał procent. Kierowca stałą stawkę. Wyżej kwoty, które dziś trudno sobie wyobrazić. To były pieniądze, które żyły poza systemem. A gdy pieniądz nie jest widoczny, może być wydany na wszystko. Na przykład na legalne biznesy, kluby nocne, parkingowe firmy, złomowiska, ochrona imprez, transport. To były idealne miejsca do ukrywania pieniędzy, przepuszczania ich przez faktury i zatrudniania ludzi, którzy nigdy nie istnieli w żadnym systemie. A kluby nocne miały dodatkowy bonus. Dawały kontakty, dziewczyny, informacje i obecność w świecie, który chciał się bawić, a nie zadawać pytań. A jeśli pieniądze były brudne, trzeba było je wyprać. Bez bankowości elektronicznej wszystko robiło się na papier. Fikcyjne umowy, fałszywe faktury firmy, które istniały tylko na ulotkach. Z zewnątrz wyglądało to jak normalny biznes, w środku jak maszynka do zamiany brudnych pieniędzy na czyste, a czyste pieniądze dawały realną władzę. Na górze piramidy ludzie żyli inaczej. Drogie auta, złota biżuteria, zagraniczne wyjazdy, wille, zegarki, kluby, ale najważniejsze były kontakty z przedsiębiorcami, politykami, właścicielami firm, bo kontakty dawały wpływy, a wpływy były warte więcej niż pieniądze. I to w tym momencie zaczynają się metody działania. To nie wyglądało jak w filmach. Nie było wejścia z krzykiem i przewracania stolików. Pierwszy etap – rozmowa. Zwykle spokojna, uprzejma, w białym świetle biura lub na tyłach sklepu. Możemy pomóc w zamian za niewielką opłatę, bezpieczeństwo, porządek, spokój. Drugi etap – presja. Nie brutalna, ekonomiczna. Klientów nagle ubywało. Towar nie dojeżdżał na czas. Ktoś przestał odbierać telefony. Trzeci etap – zgoda. Bo właściciel rozumiał, że lepiej płacić niż tracić. To był system przemyślany, powtarzalny, skuteczny. Ale były sytuacje, w których rozmowa nie wystarczała. Porwanie w latach 90. nie wyglądało jak w brutalnym kinie. Często trwało kilkadziesiąt minut. Cel był prosty. Nie zastraszyć ciałem, zastraszyć psychiką. Przykład. Ktoś wsiadał do auta na parkingu. Nagle obok otwierały się drzwi innego samochodu. Wsiądź, pogadamy. Po 40 minutach taki człowiek wracał. Spokojnie, bez śladów przemocy.
Ale z twarzą, która już wiedziała, że nie warto odmawiać. Nikt nie krzyczał, nikt nie musiał. Psychologiczna przewaga była potężniejsza niż fizyczna. A ci, którzy odmawiali, mieli swoje konsekwencje. Najpierw znikały drobne rzeczy, towar, klienci, zlecenia. Potem pojawiały się przypadki. Zbita szyba, przebite opony, nieterminowa dostawa, nikt nie zostawiał podpisu, nikt nie zostawiał wizytówki. Ale ludzie wiedzieli, bo to zawsze działo się tak samo. Ostateczny etap. Rozmowa, której się nie zapomina, dwóch spokojnych mężczyzn, jedno zdanie. To ostatni raz, kiedy pytamy. I właściciel miał wybór teoretyczny. A czasem wybór znikał szybciej, niż się wydawało. Wyobraź sobie nocny parking przy klubie w 1997 roku. Jest piątek. Muzyka dudni z budynku, światła migają, ludzie stoją w kolejce. Na parking wjeżdża ciemny samochód. Zatrzymuje się, drzwi się otwierają, wysiada trzech mężczyzn, jeden zostaje przy aucie, obserwator, drugi idzie do ochrony, rozmówca, trzeci wchodzi do środka. Człowiek od spraw, nie ma krzyków, nie ma chaosu. Po minucie klub gra dalej, jakby nic się nie stało, ale ochrona już wie, kto dziś rządzi. DJ dostaje listę rezerwacji. Kelnerki dostają instrukcje, a właściciel dostaje propozycję dalszej współpracy. To była operacja chirurgiczna krótka, skuteczna, niewidzialna dla postronnych. Ale najciekawsze było to, że miasto samo czuło, kiedy takie ruchy się zbliżają. To jeden z najbardziej owianych tajemnicą tematów wbrew legendom. To nie była codzienność, ale się zdarzało. Dlaczego ktoś znikał? Powody bywały trzy. Zdrada informacji, dług wobec niewłaściwych ludzi, konflikt wewnętrzny. Nie opisywano tego w gazetach. Ludzie przestawali się pojawiać. Mówiono tylko: wyjechał, schował się, ma problemy. Nikt nie zadawał pytań, bo pytania nie były mile widziane. A miasto, choć ciche, widziało wszystko. Miasta nie były jednolite. Każda dzielnica miała swoich. Ulice, bary, parkingi, wszystko było podzielone. Nieformalnie, bez mapy, bez zaznaczenia w dokumentach. Ale każdy, kto pracował w gastronomii czy transporcie, wiedział dokładnie, kto ma wpływy gdzie. Tego nie dało się nauczyć. To się po prostu czuło. A jednym z najważniejszych miejsc wpływu były kluby nocne. W latach 90.
Wejście do klubu nie polegało tylko na pokazaniu dowodu. Ochrona wiedziała, kogo wpuszczać, a kogo nie. Były trzy rodzaje klientów: zwykli, znajomi ochrony i ci ważni. Ci ostatni wchodzili bez kolejki, mieli swoje stoliki, czasem darmowy alkohol. Nie dlatego, że byli celebrytami, tylko dlatego, że należeli do środowiska. Właściciele lokali płacili nie za ochronę fizyczną, ale za spokój wewnętrzny, za to, że nikt nie zrobi akcji, że nikt nie będzie szukał zaczepki, że nikt nie zniszczy biznesu. A w środku klubów działo się dużo więcej, niż widać na zdjęciach z epoki. Wyobraź sobie dyskotekę w 1998 roku. Światła stroboskopowe, głośna muzyka, ludzie tańczą, piją, śmieją się, kelnerki biegają między stolikami, DJ miesza eurodance z polskimi hitami i nagle czujesz, zmieniła się atmosfera. Nie wiesz dlaczego, ale widzisz, że ochrona wyprostowała plecy, kelnerka przestała się uśmiechać. Grupa chłopaków przy barze odsunęła się na bok. Do klubu wchodzi trzech mężczyzn. Nienachalnie, nie patrzą na nikogo. Idą do rezerwowanego stolika. Wokół kręcą się dziewczyny. Jedne z ciekawością, inne z dystansem, jeszcze inne z nadzieją. To była mieszanka dwóch światów. Zwykłej młodzieży, która chciała tańczyć, i ludzi, o których wiedziało całe miasto, choć nikt nie wypowiadał ich nazw głośno. A dziewczyny w tamtych czasach widziały więcej, niż mówiły. Relacje nocnego świata z grupą pruszkowską były skomplikowane. Dla wielu dziewczyn chłopaki z układu byli jak magnes, drogie auta, pewność siebie, pieniądze, władza. Inne trzymały się od nich z daleka, bo wiedziały, że wejście w ten świat oznacza problemy. Kelnerki i tancerki nieraz dostawały napiwki, które przekraczały pensje, ale dostawały też ochronę, czasem wcale jej nie chcąc. Wszystko zależało od tego, kto usiadł przy stoliku. A miasto samo dawało sygnały, że dzieje się coś większego. Ludzie mieszkający w miastach lat 90. mieli szósty zmysł. Wiedzieli, że coś się szykuje, zanim cokolwiek się wydarzy. Nagle zamknięty klub, zmiana ochrony, brak rejestracji w drogich autach pod lokalem, nieoczekiwane spotkania przy parkingach. To nie była przypadkowość. To były sygnały i wszyscy woleli to rozumieć, ale nie komentować. A kontrola miasta miała jedną wspólną cechę: była cicha. Grupa pruszkowska nie potrzebowała megafonów, by rządzić. Nie musiała robić pokazówek, wystarczyło, że była. Właściciele biznesów płacili, kluby współpracowały, dziewczyny wiedziały, ochrona rozumiała, a zwykli ludzie po prostu żyli dalej. To była druga Polska, cicha, obok nas, wiecznie widoczna, ale nigdy wypowiadana.
Grupa pruszkowska nie była tylko strukturą przestępczą, była symbolem czasów, które zbudowały współczesną Polskę. Czy tego chcemy, czy nie, rządziła nie przez brutalność, ale przez obecność. Nie musiała strzelać. Wystarczyło, że była. Zwykli ludzie bali się nie tego, co widzieli, ale tego, co mogliby zobaczyć, gdyby spojrzeli w złą stronę. Miasto oddychało innym rytmem. Za dnia normalność. W nocy cisza, której nikt nie przerywał. Dziś te czasy wydają się odległe, ale wielu pamięta je bardzo dobrze, niektórzy z ulicy, inni z gazet, a jeszcze inni z opowieści, które nigdy nie zostały zapisane, bo o niektórych rzeczach w Polsce lat 90. po prostu się nie mówiło, ale wszyscy wiedzieli, że się działy. I właśnie o tym była ta historia.